Piecz.
A, zapomniał.
Zapomniałem przecież, Mariusz, tego.
No tego.
To co ty tam robisz?
No, sprzątam.
A dużo dostajesz?
To?
Ile kasy dostajesz?
80 lat.
Za ile?
Ten dostałem.
No ale to za miesiąc?
Nie, a pod koniec jeszcze mało.
Ty co ty za miesiąc tyle, tak?
No.
To co tak mało?
No mało, musi być.
Musi być mało. Przejebane.
Słuchaj, to praca, no kurde.
Praca za tyle kasy to ja pierdolę robić. To ty robisz jak biały murzyn, kurwa, za tyle.
No bez kitu.
No, powiedz do nich zajdź na ladę, wiesz. Piźnij ręką, dawajcie mi, kurwa, 500 zł chociaż. I to, kurwa.
To prosto. Kurwa to.
No.
Kurwa, załatwił do roboty, nie wstał nad ranem.
Kurwa, za tyle nigdy bym nie poszedł.
Muszę to.
No ale co ty, nawet tej kasy, ile to kasy tobie?
A to przestępę. No.
W tydzień i gdzie? Jeden dzień i przypite.
Gdzie jest? Tak nie piję. Kupiłem trampki.
A trampki kupiłeś.
Kupiłem rękawice, buty.
I kasy nie ma.
I kasy nie ma i poszło z dymem.
No i widzisz. No. To kurwa, to jest gówno nie robota.
To jak ty by do pieczki wsadził.
Do pieczki, no.
No, jak ty by do pieczki wsadził za to kasę.
No. No przecież ile to...
To jeszcze musisz palenie rzucić.
No.
Jak ty za to nawet fajek nie kupisz na miesiąc.
Kupię.
Za 80 zł.
Nie, bo my ten Ruski przyjedzie i ja na kreskę biorę.
Nie kreskę?
No.
A oddajesz mu?
No. To ma rękę.
Nie. Pomału, pomału oddajesz.
No. A może jak nie stanie, to dać ci zobaczę.
To tu...
A mnie już ma.
No. I tak dużo ma, da?
Teraz się znów chciał przyjechać, ja my proszę pana i jedzie pan, bo już mam fajki. No, 4 kartony kupił.
<laughs> No to kurwa. To dużo palisz?
No, papierosa pod progiem, jak ktoś nie wkurzy.
Tak.
No.
To teraz kurzyjesz co?
No.
Na empek, co?
No,
Bo jebany nie poczekał. Za mnie rękoma machałeś.
A widziałem, bo się zapierdalał z daleka.
<laughs> Kurwa, bieg, Mariusz.
Z motorkiem w dupie.
Masz motorek w dupie, co? <laughs>
Nie, ja na Łopany biegam, jak ja byłem olimpijski.
Co? O kurwa.
W Białymstoku.
Tu człowieku, ja za chuja bym tyle nie przebiegł.
Biegał ja.
Już to tobie, co? <laughs> No.
Ale razu. Ile tam się tu za czas.
A ty co tam w domu porabiasz?
No ja robię tutaj, trochę tak pracuję.
A.
No, gołębie karmię. Teraz, no króliki teraz kupię.
Gołębie karmisz? A kiedyś Norman mówił, że ty mu gołębie kradłeś.
No, to że on złożył.
<laughs>
Nie mów tego, bo dostanę.
No.
Nie mów.
Pierdol dostaniesz.
Nie dostanę, a on zaraz dostał. Zaraz przyjedzie znowu, to ja mu powiem. No tak.
No.
On kiedyś ja napił, to nie?
No.
I on, kurde, do mnie bicie o tam.
No.
To nie koło nas, tylko niedaleko, tam gdzie drzewa.
No.
Bije się, on mnie kopnął, to ja jak zawalił jemu, to tylko brzuch dla jego, o Jezu mój, o Jezu mój, dla jego.
I co, nie bił już się?
Nie, jak zawalił ja jemu, to wiesz.
<laughs> O, ciekawo, zapytam się.
No, on mnie lasnął raz, a ja dwa razy.
No. O, no, to sama runda?
Ta sama runda była.
<laughs>